Ja myślę, że warto jest zauważyć, co mówi posłaniec Boży, ile razy się pojawia w akcji. To dotyczy nie tylko Maryi, dotyczy także innych. Zaczyna: nie bój się. Pan Bóg dobrze wie, że jak On wkracza do akcji, to się zaczynają dziać rzeczy wielkie, rzeczy trudne także, że jak to mówimy, życie się wywraca. Bo rzeczywiście Maryi się wywraca życie i każdemu z nas, jeżeli pozwalamy, żeby Pan Bóg wchodził w nasze życie z mocą, wywróci się życie. To znaczy ono nie będzie tak, jakbyśmy sobie my je wymyślili, będzie inaczej. Ale z drugiej strony ta Ewangelia nam pokazuje, że dzieją się właśnie rzeczy wielkie, rzeczy wspaniałe. Przez to, że pozwalamy Panu Bogu działać poprzez nasze ręce, nasze słowa, możliwe jest dzieło zbawienia nie tylko u nas, u naszych sąsiadów, u naszych przyjaciół, u naszych wrogów, że rzeczywiście się dzieją rzeczy niesamowite. To, co jest, to, co się mogłoby dokonać, jeżeli bez naszej zgody, nigdy się nie dokona.